Setki brzuszków nie spalą tłuszczu z Twojego brzucha. Przestań męczyć się na macie i zacznij patrzeć na to, co ląduje na Twoim talerzu. Brzuszki same z siebie nie zrobią z Ciebie sylwetki marzeń. To mit, który kosztuje czas, energię i frustrację. Prawdziwa zmiana zaczyna się w kuchni, w Twoich wyborach żywieniowych. Powiem Ci trzy zasady, które naprawdę działają. Mniej cukru to koniec z napompowanym brzuchem i skokami insuliny. Zdrowe, naturalne produkty, tłuszcze, czerwone mięso, tłuste ryby to paliwo, które naprawdę wspiera Twój metabolizm i daje energię. Białko w każdym posiłku wspiera mięśnie, syci i przyspiesza metabolizm. Płaski brzuch to nie mordercze treningi. To świadome jedzenie i dbanie o siebie od środka. Pamiętaj, najpierw trzeba spalić tłuszcz z brzucha, żeby móc go modelować i budować mięśnie. Najpierw spalanie, potem kształtowanie, a nie odwrotnie. Bo się namęczycie tak jak ja kiedyś i tak Wam z tego nic nie wyjdzie. Zróbcie to rozsądnie, a będą efekty. Po więcej ciekawostek obserwuj mój profil.